Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik, raporty Forex. Zapraszam na cotygodniowy raport pary euro-dolar. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu, to było w tym miejscu i mieliśmy wyznaczone dwa poziomy, przy których ta cena mogła tutaj zacząć spadać. I to było dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, tak, ten przedział tutaj mniej więcej. Tutaj w tym miejscu i na tym poziomie poszła reak-, była reakcja ceny, czyli były spadki, natomiast okazało się, że akurat to zejście w dół nie było impulsem w dół, tylko korektą, <clears throat> po której, przepraszam, nastąpiło jeszcze jedno wybicie i podejście do tych wyższych poziomów dwanaście, wtedy było wyznaczone czterdzieści, tutaj doszli do dwanaście pięćdziesiąt i na danych na F O M C jeszcze tutaj cieniem wyszli wyżej troszeczkę. Także postraszyli, doszli do tej linii trendu, która była tutaj wyznaczona i na tych oporach cena zrobiła jeden ruch spadkowy. Natomiast zakładałem, że ten ruch spadkowy, i to było mówione na raportach Forex V I P, że ten ruch spadkowy może dojść tutaj na wybicie tego dołka i to by było w miarę fajne poziomy do agresywnego kupna z punktu widzenia wyższego wykresu, wyższych ram czasowych, tak? Czy moim zdaniem euro-dolar w okolicach poniżej jeden jedenaście ma dosyć mocne wsparcia, które powinny nam tutaj odrzucić tą cenę i dać jakieś większe wzrosty. Znaczy jest duże prawdopodobieństwo, że coś takiego może zrobić. Lepiej to powiedzieć w ten sposób. Ehm, dlatego też um, pytanie, czy jeszcze tam zejdziemy, tak? Ponieważ no, w zeszłym tygodniu dosyć dużo się działo. U nas była majówka, natomiast na rynkach były ważne dane i w środę, i w piątek, po których była duża zmienność. No, poniedziałek otworzył się lukami, także, także jest duża zmienność. Póki co na razie cena nam tutaj się konsoliduje. Natomiast pytanie, co dalej? Uważam, że w dłuższym terminie na euro-dolarze wzrosty, natomiast tu, gdzie jesteśmy teraz, to jest dla mnie takie trochę fifty fifty, e, czyli albo w górę, albo w dół. I teraz tak, potwierdzenie wzrostu będę miał po wybiciu tego szczytu z zeszłego tygodnia. Jeżeli cena wyjdzie powyżej szczytu zeszłego tygodnia, to dla mnie to jest potwierdzenie, że chcę iść dalej. E, natomiast jeżeli się okaże, że jednak będą spadki, e, to te spadki mogą nam tutaj jeszcze fałszywie wybić te dołki. Cena może zejść poniżej jeden jedenaście i, i wtedy zakładam, że powinno być tutaj jakieś mocniejsze odreagowanie. Także generalnie z punktu widzenia wyższych ram czasowych będę szukał kupna na eurodolarze, natomiast na razie czekam. Czekam na rozwój sytuacji, nie będę tutaj grał w tych miejscach. Najchętniej to bym gdzieś tutaj agresywnie poszukał kupna i jeżeli cena mi wyjdzie powyżej tego szczytu tutaj, to, to również po korekcie będę próbował szukać pozycji długiej. Co się będzie działo tutaj po środku, to dzisiaj w poniedziałek nie szukam na razie żadnej pozycji, ponieważ tutaj za mało mi ta cena narysowała, żeby cokolwiek robić. Na raportach Forex V I P o ósmej rano mówiłem, że, że lepiej tutaj przeczekać tą sytuację na euro.
No i zobaczymy, co będzie w kolejnych dniach. Także czekam, aż coś mi cena tutaj dorysuje w tym momencie. Na pewno nie podejmuję żadnej decyzji, nie chcę tutaj grać ani w jedną, ani w drugą stronę. W dłuższym terminie uważam, że są wzrosty, że będą wzrosty, natomiast uwaga na jeszcze zejście poniżej jeden jedenaście. Także w kolejnych spotkaniach, w kolejnych dniach o ósmej rano w ramach raportu Forex G będziemy sobie robić aktualizację odnośnie euro-dolara i zachęcam do uczestnictwa w tych spotkaniach. Godzina ósma rano codziennie. Więcej szczegółów na, na stronie raporty forex kropka p l. To by było na dzisiaj tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia.